Siemanko, witam was wszystkich w piątym vlogu na kanale. W dzisiejszym vlogu pozamykamy sobie zwierzęta, kury, kaczki i kurczęta. Więc co, widzimy się przy zamykaniu. Jak coś, to jest jakaś godzina, jest jakoś za 10 17. Więc ja już zamykam, żeby potem mieć spokój, żeby wieczór nie łazić. Kaczuszki tutaj są. Kaczuszki tutaj. O, widzicie trochę kaczora. Dobra, tutaj kurczęta. I to jest broiler, jak co, to jest broiler akurat. Dobra, wyganiamy. A kaczuszki wy zostańcie. Idźcie, idźcie. One tutaj właśnie u kaczek siedzą. To jest dla mnie bardzo dziwne. Jak macie kurczęta ktoś i kaczki, to powiedzcie, czy też tak siedzą na przykład. Wiesz, one tutaj obok, bo one tutaj mają stajnię, one tam siedzą, ale one tutaj siedzą. Mega szokujące. Jedna tam już jest kokoszka, więc to jest broiler jakby. To jest broiler. Gdzie? No idźcie. Idźcie szybko. Szybko, szybko. Tam już jedna jest. Właśnie. A więc dobra, mamy. I teraz zamknę, ale tego już wam nie będę pokazywał. Dobra, ja już to zamknąłem. Zajęło mi to jakąś minutę. Teraz idziemy zamknąć kury. Dobra, jesteśmy u kurek i teraz je wgoniamy do kurnika. Patrzymy, czy jest jakieś jajka. Ja, że... O, ile jajek! Kurde, widzowie! One dostały witaminę taką, którą wam pokażę i tyle jajek. O, zaraz wam to pokażę, bo wy tego nie widzicie, bo to jest ciemno. Tutaj są pierwsze dwa, są jeszcze dwa albo trzy. Tutaj są jedne dwa, serio. To jest... Jeszcze są jajka, zaraz wam pokażę resztę. I drugie dwa jajeczka, więc cztery, więc to jest bardzo fajny wynik. One dostały witaminę, którą wam zaraz pokażę i od razu niosą. Więc mamy cztery jajeczka. A więc to ona jest tutaj w komorze. Jest to taka. I taka witamina. Taka. I po niej niosą właśnie. Możecie dać też znać, jak u was jest z cenami jajek, ponieważ my sprzedajemy jajka na... My sprzedajemy jajka po... To zależy, od 8 do 10 zł. My najczęściej sprzedajemy po 10 zł, ludzie to kupują, jakby, więc no. Więc w sklepach są od 10 do 14 zł u nas, więc no mega. No ale dobra, ja będę już kończył. Trzymajcie się, do następnego vloga i cześć.